W Skarbach Latarnika szczególnie doceniamy te większe i mniejsze regionalne historie, lokalne inicjatywy oraz wydarzenia, które mają wyjątkową, szczególną wartość. Tego typu wydarzenie odbywa się dziś, w szkole, która znajduje się za mną. Czego możemy się spodziewać po uczniach i nauczycielach z SP12? Przekonajmy się.
Jest to szerszy projekt. Nasze klasy przygotowują się cały rok do tego projektu, poznają legendy. A teraz każda klasa ma inną trasę do tego, żeby przez nią przejść. Różne zadania, odwiedzamy różne punkty. Jeżeli któryś punkt na trasie przegapimy, no to nie będziemy po prostu mogli wtedy wykonać danego zadania. Teraz wykonujemy zadanie z geografii, za chwilkę z WF-u i ruszamy na Stare Miasto.
Towarzysząc uczniom i nauczycielom mogliśmy się przekonać, że Szkoła Podstawowa nr 12 w Kaliszu bardzo mocno angażuje się w promowanie lokalnych wartości. Zwieńczeniem tych działań jest projekt Gwieździstym szlakiem Kaliskich Legend, który realizowany jest od 2007 roku. Poza poznawaniem historii małej ojczyzny, pozwala on także popularyzować walory turystyczne miasta.
Pierwszą realizację projektu rozpoczęliśmy w 2007 roku, czyli to już 15 lat, a 15 lat to już chyba kawałek historii.
Ostatnim punktem projektu jest rajd ulicami Kalisza. W trakcie wykonywanych zadań uczniowie muszą wykazać się znajomością legend czy wiedzą o zabytkach. Aby zdobyć jak największą liczbę punktów, niezbędne jest także sprawne rozwiązywanie łamigłówek i kooperacja.
Uczniowie przygotowują się do tego tak starannie, ale też to traktują, jak na przykład teraz są te dzieci z Ukrainy, jako coś nowego, czego mogą, jeżeli już zostali w naszym mieście, to żeby mogli się dowiedzieć o naszym mieście tego, czego może w tych domach się nie dowiadują.
Trasa całego rajdu rozpoczyna się i kończy na dziedzińcu szkoły. Po drodze uczniowie wędrują wraz z opiekunami ulicami Kalisza. Mijają m.in. pomnik Adama Asnyka, pomnik książki, basztę Dorotkę czy ratusz. Każde z tych miejsc było okazją do kolejnych zadań, ale także i do przypomnienia kolejnych historii.
Na pewno wrażenie największe zrobiło to, że uczniowie, których przyjęliśmy po 24 lutego, również się zaangażowali. Zaangażowali się w tak dużym stopniu, że byli laureatami naszych konkursów, czyli wzbudziło to ich zainteresowanie. Nasi uczniowie co roku mają ten konkurs, a więc w różnej formie, różną metodą i powiedzmy, że są w jakimś stopniu już przygotowani do realizacji, a ci uczniowie po raz pierwszy się z tym zetknęli i byli tym zainteresowani, a więc dla nas taka informacja zwrotna i ewaluacja, że warto kontynuować to i przynosi to efekty.
Dzieciaki, mimo tego, że widziały już, jak zmieniło się miasto, bo naprawdę się bardzo zmieniło, no to mogą teraz jeszcze zobaczyć wszystko jeszcze raz ze mną.
Mhm.
Dzieciakom jeszcze dopowiadam co nieco z historii miasta. Też od innej strony, nie tylko od tej księcia Bolesława Pobożnego, ale też trochę o kaliskich Żydach i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że moja klasa takie ciekawostki to już bardzo zna. No, ale tak jak mówię, chodzimy po miejscach historycznych dla naszego miasta.
Mhm.
I mimo tego, że oni tutaj mieszkają, żyją, widzieli już wszystko 550 razy, no to i tak to jest zawsze nowość.
Mhm. Jak wiele można mówić o tym samym, o tej samej historii miasta? Jeśli zrobi się to w sposób ciekawy, tak jak udało się to SP12, to z pewnością można mówić nieskończenie wiele razy. Nowa forma, dostosowana do współczesnych młodych odbiorców, to recepta na sukces i budowanie lokalnej tożsamości.
Uczniowie, mieszkańcy Kalisza często nie znają najważniejszych zabytków tego miasta, więc ten projekt ma też za zadanie właśnie uświadomić naszym uczniom, w jak pięknym mieście mieszkają i jakie zabytki się tutaj znajdują.
Zwiedzanie swojego własnego miasta nie jest z pewnością pierwszym wyborem, jeśli chodzi o turystyczne wypady. Przekonani, że Kalisz znamy jak własną kieszeń, wolimy raczej zwiedzać inne regiony. Projekt kaliskiej szkoły pokazał, że nie tylko najmłodsi mogą się bardzo zdziwić, odkrywając wielowiekową historię miasta.
Według mnie ten projekt jest tak jakby po to, żeby przypomnieć, jakie są kaliskie legendy, a po co? Po to <laughs> właśnie, jak wcześniej mówiłem, żeby je przypomnieć i według mnie to jest bardzo dobry pomysł, bo na przykład inni ze starszych i młodszych klas, poprzez to, że mają mniej czasu na właśnie przypomnienia takich kaliskich powieści, legend.
Chwalony trud, miłość, mądrość, męstwo, jego cnoty są. Równość, prawo, wszystkim głosi on. Dobra, zaliczone.
To tak wygląda, że po prostu chodzimy po Kaliszu, rozwiązujemy różne zadania, dostajemy za to punkty, które się zbierają w klasie i za to można zdobyć różne miejsca, ale czy są jakieś nagrody, tego się jeszcze nie przekonałem, bo nasza klasa jeszcze nie była na podium.
Jest geografia, jest angielski, matematyka. Każdy z nauczycieli danego przedmiotu wymyślał zadania pod swój przedmiot, pod daną legendę. Także uczniowie i nauczyciele są każdy zaangażowany w 100% w całe przedsięwzięcie.
Nie są takie ciężkie, średnie są.
Mhm.
Na razie, tak bym jakbym oceniał od 0 do 10, to by jest tak no 8 na 10.
8.
Niektóre są proste, niektóre bardziej takie trudniejsze są akurat, ale bardzo interesuję się historią Polski.
Większość uczniów, z którymi udało nam się porozmawiać, wspominała, że dotychczas najbardziej interesowała ich historia z okresu II wojny światowej. Dzięki inicjatywie mogli poznać przeszłość w skali mikro, w swojej najbliższej okolicy. W tej kategorii najpopularniejsza wydaje się Baszta Dorotka, której historię uczniowie upodobali sobie szczególnie.
Lubię. Jakieś historie to mogę poczytać.
Czytasz jakieś legendy? Coś cię zaciekawiło w trakcie tego?
Legendy.
A jakaś konkretnie?
O Baś.
O Baszcie Dorotce, tak?
Tak.
Druga wojna światowa.
Okej. A z lokalnej historii coś też cię zaciekawiło?
Jedynie Baszta Dorotki.
Legenda, tak?
Tak.
A to opowiedz o niej.
To było tak, że Dorotka była zamknięta na wieży, a później przyszedł chłopak i ją chciał uratować, ale nie dał rady chyba. Z tego co pamiętam.
Właśnie ogólno bardziej polską, na przykład tak samo jak on w zakresie II wojny światowej.
Jaka była idea tego projektu? Przede wszystkim wychowanie patriotyczne. Przede wszystkim przybliżenie tego, co powinno być dla nas najbliższe, najciekawsze i najważniejsze. W większości, pewnie w 99% jesteśmy rodowitymi mieszkańcami swojego miasta. A czasami tak niewiele potrafimy o swoim mieście powiedzieć.
Myślę, że za mało historii regionalnej w Kaliszu mamy na co dzień, ponieważ taki projekt jak dzisiaj realizowany w Szkole Podstawowej nr 12 w Kaliszu powinien znaleźć szersze grono odbiorców, a nie być realizowany tylko w szkole, ponieważ te dzieci pokazują nam historię wczesnego Kalisza, średniowiecznego Kalisza, legendy kaliskie, obrazy, konkursy plastyczne, które moglibyśmy promować nie tylko w tej szkole, ale również poza nią. Może taka wystawa koło ratusza zorganizowana, może przy okazji Dni Miasta czy innych uroczystości miejskich należałoby wykorzystać to, co dzieci ze szkoły podstawowej nr 12 imienia księcia Bolesława Pobożnego przygotowywały przez cały rok i wykorzystać to do promocji naszego miasta, bo myślę, że większość mieszkańców Kalisza niewiele wie na temat legend związanych z Kaliszem i te dzieci mogłyby im bardzo wiele na ten temat powiedzieć.
Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć parę słów. Serdecznie dziękujemy Pani Dyrektor w imieniu swoim, też w imieniu Kamila Ratajczyka za zaproszenie na to wydarzenie. Jest nam bardzo miło, że możemy wziąć w nim udział. Jesteśmy bardzo zaszczyceni. Też gdzieś będąc w gimnazjum, potem w liceum, zawsze miałem takie poczucie, że Ta nasza podstawa programowa ma pewne luki, no bo z jednej strony uczymy się tej takiej historii w skali makro, tej historii politycznej, ale brakuje nam właśnie nawiązań do tej historii lokalnej, do tych małych ojczyzn, do postaci lokalnych. No i myślę, że ten projekt Gwieździstym szlakiem Kaliskich Legend idealnie uzupełnia tą lukę, idealnie buduje tą tożsamość was, młodych ludzi. No i potem myślę, że to będzie procentowało i gdzieś w przyszłości, gdy będziemy budowali swoje życie już tu po poszczególnych etapach edukacji, będziemy chętniej wracać do tych naszych małych ojczyzn. No i my tutaj przyszliśmy do Was.
Generalnie mamy bardzo kreatywnych i nauczycieli, i młodych ludzi, więc nie ukrywam, że nasza twórczość nie jest, jeśli chodzi o miasto, o wydział, szczególnie duża, z racji tego, że naprawdę tych inicjatyw jest bardzo dużo. Szkoły samodzielnie, nauczyciele, środowiska szkolne chętnie te inicjatywy różnego rodzaju podejmują. Nie ukrywam, że bardzo często włączamy się w różne typy uroczystości, czy to w postaci współudziału w konkursach, w postaci sponsorowania nagród, czy pan prezydent obejmuje patronat pewne wydarzenia. Chętnie uczestniczymy zawsze w tych wydarzeniach, bo są bardzo dobrze przygotowane. Bardzo nam też zależy na tym, żeby tą lokalną, regionalną historię pielęgnować, podtrzymywać, przypominać o tych wszystkich wydarzeniach. Myślę, że to jest na pewno bardzo dobry kierunek.
Fundatorem nagród dla uczniów była Fundacja imienia Bolesława Pobożnego, którą z SP12 łączy nie tylko patron, ale także i przede wszystkim zamiłowanie do historii, szczególnie tej lokalnej.
Zawsze mówię, że nie wiemy, co mamy, tak? Nie doceniamy tego, co mamy, a naprawdę mamy piękne miasto, zadbane, bo naprawdę byłam w wielu miastach w Polsce i nasze już tak, że tak powiem, przoduje. No czekamy jeszcze na dalszy rozwój wydarzeń, co to się zadzieje w naszym parku miejskim. No jak na razie planty mamy piękne. Promujemy, musimy się promować, bo Kalisz jako najstarsze miasto w Polsce ma swoją piękną historię, choć zniszczoną w 1914 roku doszczętnie. No, musimy się promować. Polecam też w wielu innych miastach właśnie nasze najstarsze miasto Kalisz.
Jak rozumieją? To trudne pytanie, bo nie zbadamy tego, prawda? Tylko poprzez działania, poprzez umiejętności uczniów i wiedzę. A dało to odbiór poprzez pracę uczniów, poprzez udział w konkursach, a konkursy były interdyscyplinarne, zarówno polonistyczne, matematyczne, plastyczne, języka angielskiego, niemieckiego, a więc interdyscyplinarne dały obraz o wiedzy i umiejętnościach uczniów na temat tutaj powiedzmy swojego miasta, na temat patrona, na temat historii swojej małej ojczyzny.
Myślę, że to jest placówka, która działa na bardzo wielu aspektach. Dba o to, żeby dzieci, które uczęszczają do tej placówki, rozwijały się wszechstronnie, bo i sportowo mają tutaj naprawdę bardzo dobre zaplecze. W okolicy jest przecież boisko, kompleks sportowy, ale i plac zabaw, i dbają, rozwijają ten potencjał sportowy, ale mają też bardzo dobrze działającą świetlicę, bibliotekę. No, historia, myślę, że tutaj, zwłaszcza ta lokalna, myślę, że SP12 jak najbardziej jest z tego znana, ale też i konkursy plastyczne i artystyczne, kolędowanie, pastorałki. Myślę, że naprawdę wiele dzieci i społeczność szkolna może uczestniczyć w różnego typu działaniach. Myślę, że to są naprawdę bardzo wielowątkowe i na różnych obszarach aktywności. Placówka się naprawdę rozwija.
Ale musi być bardzo śmieszny.
Dobrze. Czemu Tost nie strzelił gola?
Nie wiem.
Bo jest spalony.